To jest dobrze. Ta lampa, sprawdź sobie, czy czasem żarówki są w najważniejszym miejscu, centralnym, bo jak nie, no to musisz uważać przy wkładaniu. Mi się nawet zdarzyło. Na moim vlogu mogliście usłyszeć pewno, pewne zdarzenie bardzo przykre dla mnie. Miałam lampę właśnie, która była podobna do tej i te żarówki były wszystkie tutaj, nie? O tak, tutaj były żarówki, a na środku nie było. I Martynie robiłam paznokci. Martyna wkładała tak kciuka, że on akurat tu był. Tu nad tymi żarówkami, że światło stąd nie dochodziło do tego kciuka. Jak on zdążył pospływać, nie? Poezja. Ile ja miałam piłowania potem. Obłęd. Więc uważajcie, kochani, z tymi lampami, jak wkładacie do tych lamp paznokcie, bo z kciukami, wiecie, kciuk jakbyś normalnie tak chciał włożyć, to też dalej nie dojdziesz, nie? Aż do tych diod, które są tutaj, diod, przepraszam, gdzie, które są gdzieś tam daleko. Niektórzy, ja się zastanawiam, gdzie podczas projektowania lamp U V z diodami, niektórzy ludzie, którzy projektują lampy U V dla stylistek paznokci, kiedykolwiek zrobili w życiu chociaż jeden set paznokci, żeby wiedzieć, o co kurde chodzi. Że z kciukiem to jest inaczej, że palce, że tu... Że...